Święty Franciszek Borgiasz, będąc bowiem jeszcze księciem Gandii, ilekroć słyszał dzwonek towarzyszący kapłanowi do umierającego, zrywał się wraz z dziećmi, czy to w nocy, czy we dnie, i odprowadzał księdza idącego z ciałem pańskim aż na oznaczone miejsce. O duszo moja, czegoż ty szukasz wśród dostatków tego świata? Jedną cię tylko mam, a po krótkim życiu pójdziesz albo do piekła, albo do nieba. Śmierć łamie nie tylko prostaczków, ale i książąt i królów. Jakoż zabezpieczyłem duszę swoją na wieczność. Dosyć już światu służyłem, dosyć śmiertelnemu władcy. Teraz nieśmiertelnemu służyć pocznę. Boże, oświeć oczy moje i drogę mi ku sobie ukazuj.